Nie, bierz to, bierz to, kurde.
Mamo!
Czekaj, dobra, okej. Yy, powiedzmy, że już to się umyło.
A skąd ci tyle się nazbierało tu?
To duża łyżeczka, no.
No, no tak wiesz, właśnie.
Sam jesteś?
No, pod wodą to! Myj, dobra, no czekaj, ja
Sam jesteś w domu?
Teraz nie, siostr, zaraz wam ją przedstawię. Siostrą jestem.
do tego.
A, dobra, nie, nie wiem.
No i łyżka. Dobra, teraz kubek.
Kurczę, bierzcie przykład z Bożeny Dykiel, która po prostu na, za jeden grosz piętnaście naczyń potrafiła umyć.
Ale tak lubię.
<laughs>
Nie oglądaliście tej reklamy, no.
Oglądaliśmy. Ale reklama
No.
My robimy resztę.
kłamie, nie oblej mnie. Patrz, daj, to już tam dajesz. Nóż, teraz nóż, tu masz nóż.
Oszczędzajcie miejsca, panowie.
O ja, o, o kurde. Czekaj, nie tak, no nie.
Drugą stroną wam będzie łatwiej, bo jak ostrzem to przepiłujesz gąbkę.
To my ci pomyją, a...
Hmm. To czekaj, to ja może tu umyję. Dobra, tu już się umył, nie przypiłmy gąbki. Ha, gąbka musi żyć, a, dobra. Yy.
No teraz kolejny.
Hmm.
Co, wybierzecie nowy nóż?
Trochę chlapicie, panowie. Wiecie, jak najpierw nie prosić, żeby tutaj do
Wiesz,
No myjemy podłogę.
naczyń dopuścić, a później jest...
ja kto cię prosił, chcieliśmy ci pokój sprzątać, a ty nam kazałeś
Cicho.
Ja się mogę posprzątać, mogę ci...
naczynia myć.
O,
Brudne w dodatku! I nam kazał myć czyste naczynia, no masz.
Pokój się.
bo mogę ci piżamkę włożyć, jak chcesz to.
No piżamkę skołtuniłem i wrzuciłem.
Nie umiesz składać piżamkę, nie umiesz składać piżamki.
Ała! To chochla.
Wiesz, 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 o jakaś śliczna.
Dobra, jadę tutaj do was z mopem.
O, my nam mogą nas.
Ada, gdzie jest mop? Ada, gdzie jest mop? Mop. Nie ma. Gdzie jest mop? Kurde.
Alleluja, alleluja.
O jest.
No i o.
No i to daj tu.
No i a gdzie to, gdzie to pokrętło dać?
Pokrętło?
No.
To, to połóż tam na górę, o to.
Tu?
No teraz bierz tutaj coś, bierz.
No.
Deseczka, o.
No, coś No czekaj, pomóż ją w wodzie.
Mm, gdzie jest ta deseczka?
Ty ją trzymaj, ja ją będę masował.
No.
Trzymaj, bo to jest, to jest życie.
Trzymam.
No.
Trudna szkoła życia. Eee.
Mmm, czyste, no to...
Czekaj, może w ogóle weź tym mopem tu to. No czekaj, daj, masz. Mo, mocz to, mocz to.
Mmm, czyste.
Z drugiej strony pokaż. No, to no, już wystarczy, no.
No, wystarczy.
No pięknie, pięknie.
No jeszcze majtki wsadził. Kurde. Weź, weź teraz to.
No czasami my się mili.
Wylej to, wylej to. O! Kurde. O, to...
To jest tylko zwykły serek, panowie.
No, zwykły serek.
Serek?
Co z tego, że po co dwa tygodnie?
Wygląda jak sperma.
O, pyszny serek. No to pyszny serek rzeczywiście. A to jaki był serek? Co?
Ua!
Kurwa! A, Mm, serek.
Patrzcie, jakie efekty specjalne mam tutaj przed kamerą.
Będę marnował wodę.
Super.
Prawie jak na koncercie i stroju.
Już, już.
Tak, prawie jak na... No już, już dajesz, mocz to, mocz to.
Oś.
No już dajesz.
O, czyste, bardzo czyste.
Kur...
Ej no człowieku!
No przestań tu
Daję się!
No, czyste.
płomieniem innym. No.
Dawaj, bierz nogi.
To, dobra, no bierz talerz, bierz talerz.
Talerzyk wystarczy opłukać.
Nie, talerzyk musi być umyty.
Umyty z jednej i z drugiej strony.
Ja zawsze płukać.
O, i z drugiej strony też, no tak, tak.
A, pokapło.
Widać, że widać, że...
Widzicie, jakie są same plusy, że ja nie mam zmywarki, ludzie.
No. Dobra, jest, okej, dobra, umyty.
Mm.
Niech mi tato...
Ale po talerzyku.
O, piękny. O, tak trzeba ustawić bardziej. I to to, to takie
O, zobacz.
Ja tego nie biorę.
nasówkę, nasówkę też podnieście.
No weź to, ja będę myty, weź.
Nasówkę, nasówkę, ej, to takie na... Kurde, wiecznie muszę sam pracować, widzę tu, bo...
Piotrek, ty jadłeś spaghetti?
Yy, ja?
No.
Nie.
No, złap ten talerz, ja go będę mył.
O, nieźle to umyte. Proszę.
<laughs>
Proszę.
No jak ten debil tego nie trzyma, to jak ja to mam myć, no?
Przynajmniej już dobrze, tego jest jedzone.
Umyte.
Dobra. Dobra, to zrobimy tak. Teraz wyłączę.
Tylko to umyj później.